Yo człowieki, z tej strony BNuriGIe. Witam w grze Dark Souls dwa. Zbychu również się z wami wita, nadal nagi jest Zbychu. Wiem, wiem, ale nie miałem czasu go ubrać, bo kolejny... Ten odcinek jest nagrywany po poprzednim. Już uruchamiam stoper, tylko kurna, założyłem blokadę na klawiaturę w telefonie, nie potrafię. O, udało się, dobra. Ubieramy Zbycha już. Wiem, że trochę was to smuci z boczki, ale tak musi być. Zbychu nie lubi gada- latać tak nagi, szczególnie w lokacjach nieprzyjaznych. Yy, a zróbmy tak. Czy ja wiem? Może i to i całkiem nie głupie, ale jakąś inną może. Nie. Taka, żeby pasowała. O. Nie rozumiem, czemu jesteśmy cały czas tchórzami według tej zbroi. Po tym wszystkim, co przeszliśmy, to jest po prostu obraza. Nie, na pewno nie. Hmm, O! O tak. Ale szata. Ja chcę coś, żeby statystyki były dobre. Nie. Brak naramienników. Nie, za ciężkie. O nie. <laughs> Na pewno nie. <laughs> Tym bardziej. Nie głupie. Na pewno nie. E, przyjadła mi się. A też nie pasuje specjalnie. Czy ja wiem? Nie. Nope. Nie. Co ten Buri, nie? W Simsy gra. O. Pan śmierci. Nie. Przez kaptur się to. Znaczy przez kołnierz, przepraszam. Yy. Hmm. O! Kozacko. Idealnie. Potrzebowałem jakiejś odmiany. A tam co jest? Może jakiś mutant, on mnie zabije przecież. O, użyto klucz Aldi, opłacało się tam wchodzić. Kim jesteś? Nie ma tajnych operacji na żywych stworzeniach, głupcy.
Jestem w jakimś wariatkowie. Outlast w Dark Soulsie. O co kaman? Nie, nie, nie! Jak zniszczy? Jak, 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 jak on się już niszczy? Pozwalam na to. Nie ma jedzenia, nie na mojej warcie. Ale ja na pewno mam coś do naprawiania. Powiedzcie, że mam proszek naprawczy. Powiedzcie, że mam proszek naprawczy. Mam! Sześć! Jeszcze jeden proszę. Albo nie, może znajdę bonfire'a wcześniej. Ej, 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 ej. Dusza dumnego rycerza. Tak skończył dumny rycerz. Nie godzę się na takie. Co to jest? Krabopająk, słuchajcie, z tego. Z Harry'ego Pottera. O kurde. A, to jest to! A, to spoko. Po prostu się do tego nie zbliżamy. Nie ma sensu z tym walczyć, moim zdaniem. A to tylko niszczy nasz biedny ekwipunek, który i tak sam się niszczy. Użyto klucz Aldi? Nie, normalnie to otworzyliśmy. Może minąłem tą bestię w tym. A nie, to jest po prostu... Przykuty ziomuś. A nie był przykuty jednak. Skłamałem. <laughs> Where am I? Zjadł mnie! Moja głowa. Mój krwotok. Moja... To to jest takie silne? O w pizdu, a gdzie ja o ja pierdzielę, całą lokację muszę na nowo przechodzić. Hmm. Ostro. A, wait. Ile ja mam już tych? Eee, tu, tu, tu. Pięć, mogę sobie ulepszyć. Idę najpierw do Majuli. I sobie ulepszę mój mieczyk. Bo jest props. Zastanawiam się, ile jeszcze gry przede mną. Przy... No, zastanawiam się. Bo trochę już to gram.
Bearer of the until.
Ale teraz to już zupełnie nie rozumiem, po co jest, wchodzę w tamtą lokację. Ona nad mi powiedziała jeszcze chamsko. Nie będziesz wiedział po co. No i rzeczywiście, nie wiem, no. Ale nie narzekam, ludzik jest tam zacny. Można te żary ascezy kupić. Po taniości, tam się potem bawić na bossach i dropić duszę, co jest chyba nad świetnym pomysłem, tak powoli się zastanawiam.
I
Wzmocnienie broni. Co to jest? Wielki łuk Alon. A, wyglądał jak jakiś taki dziwny kostur. Teraz aż pięciu potrzebuję. Zastanawiam się, czy przypadkiem takich broni nie można tylko na plus pięciu ulepszyć. Byłoby trochę mi przykro.
I'll be around.
No ale w sumie broń i tak jest zacna, więc...
Yy, podróż, warownia Aldi. W ogóle ja na początku, pamiętacie, myślałem, że tylko jest tych lokacji tyle, ile jest tych na początku, a tu się przewija w dół już chyba siedem więcej znalazłem ich było tych okienek. O, nie wiem, nie chcę mi się liczyć. Nie potrafię. W ogóle dziwne, że król zamknął tego typa tutaj tak, żeby on się tak dalej bawił. Ten król też jakiś pedał, idiota. Oni tutaj się znęcają nad biednymi zwierzętami, które potem je zabijają, bo są silniejsze przez to znęcanie się. No nie pasuje mi taka opcja. A no tak, żadnego pierścienia sobie nie mam. Dlatego się zaczął psuć ten mój. Stalowej. Lepsze wzmocnienia. Filodi i co ja nosiłem jeszcze? Ostrze. Jak to drepta szybko. Co kaman? Ten smok się, jak widzicie, tak średnio respi. No ta bestia się nie respi, o to dziwne. Skąd ta kliszka? A to się respi. Ciekawe, czy znowu mogę sobie dropnąć na ten, ten... To, co ostatnim razem wypadło. A, muszę pociągnąć znowu za smoka. Ale zmierzyłbym się z jakimś smokiem żywym, naprawdę. Kurczę. W jedynce mieliśmy ziewającego smoka. Mieliśmy kościanego smoka nad dwóch. I mnóstwo odbytów kościanych smoków. A to jest to! A. To takie straszne coś tam, a to jest to. Co to jest? A to jest ta dziura, tam byłem już, tylko że to jest inne wejście do tej dziury. Znaczy to tam pamiętacie, tam to są to psy i tam ten kwas. To nie chcę tam wchodzić w sumie. To, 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 to. Za drzwiami drzwi. <gasps> O co kaman? Królewski czarodziej! Co ja tu robię? A trzeba było ich wybijać, a nie się skradać. Trzeba było ich wybijać. O kurde! O kurde! Ale widoki, o w pizdu! Ale idziemy stąd. Ale zarąbiste to było, ten, ten mi sobie się podobał. Co to jest? Smok! Albo wiwerna. Smok strażnik, smok. Buri. Jestem w nie... O kurde. <laughs> Ja nie chciałem walczyć ze smokiem. One są silne, zapomniałem o tym. Poniósł mnie melanż. A, no nie trafiłem niestety. Dawać mi tego kutasiarza.
Ej, ja go nadbiję ładnie. Ale ten typek sobie uwięził smoka! Kto tu mieszka w ogóle, kurna? Zastanawiam się, czy powinienem ogona odciąć. To działało zawsze w tej, w pierwszej części. W tej tak średnio właśnie. Dawaj ogon. Skrzydło jest nieśmiertelną smoka, jakby kto pytał. Ech, zawiódł mnie trochę ten smok. Po pierwsze swoimi rozmiarami. Tamten, który był, wiecie, martwy, to był... Tam przy tej pajęczycy, to, to był smok! Co jest? To jest wiwerna. Do tego jeszcze taka chrlawa. Czym się różni wiwerna od smoka, już wam mówię. Według tych wszystkich mitologii i baśni zawsze, z tego co ja zawsze się bawi, bawiłem w fantazy, to wiwerny były takimi, no, podobne, naprawdę podobne do smoków, ale nie ziały ogniem. W jedynce tego, w jedynce Dark Soulsa niestety wiwerna ziała ogniem, co było dziwne. Wiwerny to były takie duże gady, latające, smokopodobne, ale mówię, ogniem to takie nie ziały. Ale to chyba, znaczy wiecie, fantazy każdy może sobie wymyślić, wziąć potwora i go przerobić. W, u Wiedź, w Wiedźminie przecież smoki piły krew nie dlatego, że musiały, tylko dlatego, że to był dla nich alkohol, no to każdy może się pobawić dowolnie, bestiariuszem. To jest fajne niby, no ale w Tibii wiwerny ogniem nie ziały. Ale za to upijały. Tak? Dobrze pamiętam? Tak. Rzucały takie zaklęcie, że twoja postać była pijana i co kilka ruchów tam skręcało cię gdzieś, gdzie nie chciałeś iść. A ten smok jest słaby, słuchajcie. Znaczy umie tym ogniem, ogniem, ogniem uderzyć, ale ten przy tym ogniem można gdzieś się ukryć, na przykład w tym miejscu. A jak już ląduje na ziemi, to dostaje sporo obrażenia i nie radzi sobie. I musi, patrzcie, tak biegać po tym. Trochę ten ogień zżera mi F P S-y. W ogóle ta lokacja mi zżera F P S-y. Nie mam sześćdziesięciu. Oczywiście jakbym nie nagrywał, to pewnie bym miał sześćdziesiąt, albo nawet więcej, nie wiem, czy jest ograniczenie. Ale no tutaj mam pięćdziesiąt. Wy na filmicie i tak tego nie macie szans odczuć, ja też nie mam szans tego odczuć, ale to widzę. No nie odciąłem ogona, próbowałem. Pamiętajcie, że próbowałem, to nie jest tak, że wiecie, nie chciałem. Dusza smoka strażnika. Okej. Ciekawe, co można zrobić z duszy smoka strażnika. Smoczy miecz?
Czyżby to było prawdziwe? Ja pierdzielę. Ale to, jakie widoki zrobili. Chyba, chyba przypomnieli sobie, jak spieprzyli w ogóle rendering odległych lokacji, wygląd w jedynce i postanowili, że w dwójce to po prostu zrewanżują, kurna, w każdej... Tam, gdzie można dalej zobaczyć, to wygląda przepięknie. Spójrzcie w ogóle. A w ogóle ten ziomuś jaką se chatę zrobił na takim czymś, takim zboczu góry. No, wymyślił. W ogóle nad chmurami jesteśmy, jolo. A nie, to jest taka mgła nad morzem, widzę. Zarąbiste. Do tego smoka pozwolili mi w takim plenerze zniszczyć. No jestem po prostu szczęśliwym człowiekiem. A teraz zobaczmy ziomka, który kurna uwięził smoka i na takie bestie sobie w chacie. To jest jakiś kolos. Jakiś kozak. A patrzmy, taki gnom będzie. Mieczyk jest zacny, trzeba przyznać mu. Nie wygląda na taką bestię, ale jest bestią. Gdzie widoki? Dobra. Chciałbym już mieć cały set kur na ten mroczny, byłoby zrobić. Znaczy ciemności, przepraszam. Tu będzie ten most ze smokami! Smocze gniazdo. O kurde. Ale ja pamiętam, że jak się szło po tym moście, to się spadało, niestety.
Bearer of the curse,
No dzięki za info.
long have I awaited one such as you. One who might shatter the shackles of fate. One who can set me free.
Ale widok.
Bearer of the curse, it was my own manifestation that brought you here.
Aha.
The ancient dragon has watched over the world for eons past.
Że stary smok, o kurde.
Take this.
Weź to, co dostaję? Stare pióro.
Do not resist. The dragon welcomes you.
A będę mógł pogadać ze smokiem? Będę mógł... A, ale... Zarąbiście! Ej, dawno gry nie serwowały takich rzeczy. Takie w ogóle widoki, patrzcie, smoki wszędzie latają. W pierwszej części Dark Soulsa smoki były na wyginięciu, z tego co pamiętam. Tam było powiedziane, że tam ludzie masowo je tam gnoili, szczególnie ten Gwyn i jego ziomki. No w sumie podróż chętnie. I no i tam gnoili te smoki, a tutaj kurna dzieje się.
Bearer of the hunt.
Aha, spoko. Mm, dusza smoka. Chodźmy do Straida. Bo ostatnio on znowu, znowu przejął pałeczkę w robieniu rzeczy z dusz. Zobaczymy, co za tą duszę można dostać. Jeśli nic ciekawego, to nie chcę.
O, nie respią się. A właśnie, sorry ludzie, nie przeczytam opisu z tego królewskiego pierścienia. Potężna dusza przypomina klątwę. Vendrick, król Drangleic, użył potężnej duszy, by ochronić się przed klątwą. Król Vendrick wyszukał wiele du wyszukiwał wiele dusz, wielkie dusze, zyskał siłę olbrzymów, a mimo to klątwa go dopadła. Ten pierścień symbolizuje króla i jego wspaniałe dusze. Załóż go, żeby otworzyć królewską bramę.
So if you bigger.
No fajnie.
Feeble. So if you bigger. Cursed one.
No, przeklęte istoto, weź to.
Put them on and please. Many kingdoms rose and but it is and it
Nie, kup przedmiot, coś ma ciekawego? Zwiększa inteligencję, wydłuża czas trwania zaklęć. Przywraca P Z, zaklęcia jakieś.
feeble.
No zobaczmy. Hmm. Czarne szaty. To ja wiem, co to jest, słuchajcie. To jest to... A to jest po pierwsze jego zbroja, ale to są też te szaty z tego. Yy... Z dema. Pamiętam, że na P S jak widziałem to demo, oglądałem. O kurde, czy to nie wchodziłem nigdy? <laughs> Chodziłem, nie zauważyłem tego? Yy, to ludzie w tym chodzili, ale nie wiedziałem, że zbroje mogą mieć wymagania. A to ma szesnaście wiary. Nie, szesnaście... Poczekajcie, nie. Czego to wymaga? Nie ma takiego czegoś. Inteligencja, dobrze, to inteligencja wygląda jak czaszka. Ale pasuje mi do seta strasznie ta zbrojka. Hm, strasznie mi pasuje. Chodźmy w niej. Do ptaka. Zobaczyć, co ten ptak powie na tą duszę. Nie wiem, czy te, te statystyki tej zbroi w ogóle cokolwiek mi dają na ten moment, ale nie mam pytań. Grunt, że jest tak. Bo wygląda przekozacko z tym moim setem. Idealnie pasuje wręcz. Cześć!
It is said that our
Wymiana. O, jest. Ogromny miecz smoko skrzydeł. Miecz udekorowany skrzydłami wiwerny. Użyj silnego ataku, by uwolnić jego moc. Jego ostrze rozdzielone jest na dwoje, lepiej więc uderzać nim od góry, niż normalnie ciąć. Wiwerny są naj... najpewniej potomkami pradawnych smoków, i choć ich siła blednie w obliczu tej, jaką opisuje się w legendach, a zwykli ludzie nadal są potężnymi. A mówiłem, że to wiwerna! I kostur jeszcze smoka. Ognista włócznia. Włócznia. Weźmy miecza. Jestem w stanie go założyć. Nie jestem w stanie go założyć. Jestem w stanie go założyć. Ostro. Ale, ale jest ciężki, ciężki, ciężki w ryj jest. Ciężki w ryj. Nie, nie noszę go. Ma jakąś tam fajną, tą fajnie to wygląda, ta jego umiejętność. Ale jest tak ciężki, że widzicie, walczyć się tym nie da. Do tego ma mniejsze obrażenia od mojego tam. Ale jest te, tamte dusze, co tam leżą, bo jak nie dostanę tych dusz, to się załamie. No bez jajec. Gdzie ta odporność na magię wspomniana? Oj, fajne to. Ale takie celne jak kosmos. Co jest z tą bronią nie tak? To zaraz zginę. No, nie ma porównania w ataku. Podróż Majula, okej. I co teraz chcę zrobić w Majuli? Niech ja się zastanowię, może... Hmm. Hmm, hmm. Zróbmy tak.
You've been well. Visit me again.
Dokładnie. A teraz... Smocze gniazdo. O tak! A, ja dostałem w ogóle pióro, nie zauważyłem, co, nie sprawdziłem, co to pióro daje. To może być ciekawe. Ona tym piórem czarowała w ogóle. Jest i pióro, widzę, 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 widzę. Powrót do ostatniego używanego ogniska. Nic specjalnego. Okej, jolo.
Ej, ale to zrobiłem. Już byłem pewny, że spadnę. Słyszę jaszczurkę. Ale nie widzę. Smocze jaja. Tak, tak, tak. Dziwko, jesteś moja. Zjeżony klejnot życia. Nie wiem, czy one się nie obrażą za te jajka. <laughs> W ogóle wróćmy do formy człowieka. Ej, tu jeden jest nade mną tuż. Bardzo nade mną. Gdzie się chciał bić? Chcę się bić. Dobrze więc. Zmierzmy się, głupia wiwerno. Czym ty jesteś w obliczu mojej potęgi? Okej, dobra, silna jesteś. Daj ogon. Jakie to jest duże, nie widzę gdzie, gdzie to jest, a gdzie nie ma. Głowy czy czegoś. Ona bije ogonem? Niedobrze. Mogłem się domyślić, domyślałem się, szczerze powiedziawszy. Mocno tym ogonem bije. Ale bestia. Myślałem, że już nie dostanę, no. Jak ja tą nogę, to drugą cię obiję, spoko. Mi to bez różnicy. <laughs> Hehe, głupia bestia. Zbychu przeznaczenia powrócił. Wybija smoki. Zawodowo. Padła. Ej, dobry jestem w tą grę. Tylko cztery tysiące. Za smoka. No dobra, wiwernę. Tam byłem? Nie wiem. To... Ej, dużo ich. Dobrze, że one się wszystkie nie chcą rzucić na mnie w jednym momencie. Bo nie spodziewałbym się pozytywnego wyniku tej walki. Nie wiem, no kusi, kusi mnie, żeby tam zeskoczyć. Okej. Where am I? A tutaj. No to było więcej rozwidleń, nie zauważyłem wcześniej. Te jajka mają kwas w środku, czy mi się wydaje?
Ale lokacja zarąbista w pizdu. Ja to na mostach sprintuję, bo wiecie, nie wiem, czy to jakaś sobie nie przypomni, że jestem wrogiem. W dobrą stronę uciekłem na szczęście w ostatnim momencie. Ginie! czterysta dwadzieścia pięć. Boże, jaka ta broń jest silna. Ale dobrze, że sobie wykułem. Któryś most będzie pułapką, ja to czuję. Tylko teraz pytanie, które... Znaczy wiem na to tym, bo widziałem ten gameplay, ale teraz pytanie, który? Dobra, na szybkości. Okej. Kolejna wiwerna do zabicia, spoko. Jestem za. Tak wolę opowiem wam historię. Jak pewnie wiecie, z gier, czy może Wiedźmina, czy z, z książek, Wiedźmini nie zabijali smoków, ale ogólnie początkowo Wiedźmini zostali stworzeni przez magów właśnie do zabijania smoków. Początkowym zadaniem Wiedźminów nie było wybijania ogólnie potworów, tylko po-, pomożenie, pomóc magom, żeby no, wybić smoki, bo smoki były potężne. Nawet wielcy magowie sobie nie zupełnie radzili. Ale potem okazało się, że smoków zostało mało, a to są inteligentne stworzenia i Wiedźmini postanowili, że nie będą atakowali inteligentnych stworzeń. Znaczy, może nie zupełnie inteligentne. Wampiry też są inteligentne, ale zabijają ludzi. Takich, wiecie, którzy z własnej woli nie będą atakowali ludzi, na przykład smoki, wiecie. Nie są zagrożeniem dla ludzi. Przynajmniej jak, no nie wiem, może coś źle mówię. Ale jakoś tak było, no. W każdym razie, Geralt nie zabijał smoków. Ale ja tu nie jestem Geraltem. Jestem Zbychu przeznaczenia. Zabójca smoków. Wiwern dokładniej. Kolejna wiwerna na moim koncie, świetnie. O kurde, czarne szaty uległy zniszczeniu. Dobrze, że w ogóle dawały jakąś defensywę. Wyglądają fajnie, ale gówno dają, słuchajcie. To czuć, bo dostaję obrażenia jakieś większe, odkąd się założyłem. Dobra, już dwie wiwerny ubiłem. Skamieniały przedmiot? Tak nie czuję się pewnie, jak one tak latają wokół mnie. Jestem pewny, że coś się stanie złego. Skamieniały przedmiot? Dobrze zrozumiałem?
To może wyglądać? Ej, ja nie widzę tego. Może ja źle przeczytałem. A, to to! Przecież ja to wziąłem na start gry przecież. Dusza wielkiego, miło. Nie no, lokacja jest zacna, szczególnie te latające wiwerny wokół. Trochę się ich boję, bo nie wiem, czy któraś nie postanowi mnie zaatakować cały czas, ale no póki co tego nie robią. A te, które można zgładzić, to je zgładziłem. Jolo. Tęskniłem właśnie za ubijaniem smoków, więc postanowiłem sobie, że ubiję wszystkie, jakie tu znajdę. Ech. To nie... <laughs> No nie żartujcie. Wielki, gigantyczny potwór, rozpiętość skrzydeł kilkadziesiąt metrów. Nie trafiłem w niego, no. <laughs> Co za żart. A jestem słaby. To było takie słabe. Ile jeszcze czasu odcinka zostało? A, akurat dobrze, w sumie nie głupio, że zginąłem, ale dusz trochę poszło się w pizdu. Dobra, Zbychu się z wami żegna. Zresztą ja też. Do usłyszenia. Eldo Presidento. Peace out.